Cześć, chciałem Wam dziś pokazać fajne sprzętowe rozszerzenie do naszych iPhone'ów, czyli zestaw obiektywów 3 w 1 Ōlloclip. Ten zestaw zapewnia nam rozszerzenie możliwości naszego iPhone'a o trzy obiektywy. Obiektyw rybie oko, który zapewnia kąt widzenia niemal 180 stopni. Obiektyw szerokokątowy, idealny podczas imprez czy w ogóle zrobienia zdjęć w pomieszczeniach. Dzięki temu, że zapewnia nam szeroki kąt widzenia, łatwiej jest <laughs> zmieścić większą ilość ludzi, tudzież obiektów w kadrze. Nie musimy się tak od nich oddalać. Wiadomo, że w pomieszczeniach czasem jest to niemożliwe. I trzeci obiektyw to obiektyw makro. Pozwala na robienie zdjęć z odległości 11-13 mm. Z takiej odległości łapie ostrość. No, w zasadzie czyni to z naszego iPhone'a niemalże mikroskop. Ten konkretny zestaw obiektywów, znaczy to rozszerzenie, ten zestaw Ōlloclip jest przeznaczony dla iPhone'a 4 lub 4S, ale są takie same obiektywy robione w wersjach dla iPhone'ów 5. Ten również można używać z iPodami. Jest specjalny dodatek do niego. Zobaczmy, co dostajemy razem z urządzeniem w zestawie w środku. Tak, widać, że mamy obiektyw i trochę dodatków. Tak wygląda ten zestaw. Nakładany jest na róg iPhone'a, zaraz zaprezentuję. Dodatkowo dostajemy woreczek do przenoszenia. Wbrew pozorom jest to ważna rzecz, bo nie jest to wielkie, łatwo by było gdzieś zapodziać. To jest właśnie wspomniana nakładka, która pozwala na używanie tego urządzenia z niektórymi iPodami. Zatyczki na obiektywy, też wbrew pozorom bardzo ważna rzecz, bo w zasadzie jedyna drobna wada tego urządzenia to to, że czasem łatwo dość złapać za obiektyw, zwłaszcza rybie oko, który, no to jest ten z tej strony, ten największy, który niemalże wystaje i łatwo po prostu go zabrudzić, dlatego pamiętajmy o tym, żeby nieużywane obiektywy zabezpieczać tymi zakładkami. Przed użyciem oczywiście trzeba obiektyw Ōlloclip założyć na iPhone'a. Bardzo prosto, odpowiednią stroną, zależy którą soczewkę chcemy używać. Ta wielka to jest soczewka rybie oko, ta mniejsza to dwa w jednym, czyli soczewka szerokokątowa, a po zdjęciu tego elementu soczewka makro. Ta pojedyncza zapewnia nam robienie zdjęć z odległości kilkunastu milimetrów.
Czyli jeżeli będziemy chcieli używać soczewki szerokokątowej, ją nakładamy na aparat, sprawdzamy, czy dobrze przylega. Jeszcze można sobie sprawdzić, czy jest centralnie względem obiektywu. Dobrze jest właśnie pamiętać, zakładać to na iPhone'a z zabezpieczeniami, żeby nie pobrudzić i nie czyścić co chwilę naszych soczewek. No i już możemy robić zdjęcia szerokokątne. Widać, że łapie znacznie większy kąt. Jest różnica, prawda? Więc za chwilę pokażę Wam efekty zrobienia zdjęć i filmowania za pomocą tych obiektywów. Zdjęcie wykonane bez dodatkowego obiektywu. Obiektyw szerokokątowy. A teraz obiektyw rybie oko. I jeszcze raz w tej samej kolejności, normalnie. Obiektyw szerokokątowy, rybie oko. To są zdjęcia wykonane za pomocą soczewki makro. Zdjęcia były robione z odległości kilkunastu milimetrów od obiektu. Teraz dynamiczne ujęcia z roweru, bez dodatkowego obiektywu. Teraz jazda z nałożonym obiektywem szerokokątowym. A teraz obiektyw rybie oko. A to panorama nakręcona, sfilmowana z łódki z obiektywem rybie oko. Na koniec zobaczcie, jak bardzo obiektyw rybie oko potrafi wydłużyć rękę, jeżeli chcecie sobie zrobić zdjęcie samemu. Kolejną fajną rzeczą, którą poza właśnie zmianą, zwiększeniem kąta widzenia naszego aparatu w iPhone'ie, kolejną fajną rzeczą, którą dają obiektywy Ōlloclip, jest zwiększenie jasności. Obiektyw, jak widać, ma i jeden, i drugi, mają sporą średnicę, łapią światło jakby docierające z znacznie większego kąta i dzięki temu mamy zawsze ciut jaśniejszy obraz niż za pomocą zwykłego, normalnie aparatu bez żadnych dodatków. Tak jak już wspominałem, to też jest bardzo przydatne podczas robienia zdjęć w pomieszczeniach, gdzie zazwyczaj mamy deficyt światła. Jedynie trzeba pamiętać o tym, że no niestety nie będziemy mogli używać lampy błyskowej z Ōlloclip, bo flash jest zasłonięty, ale i przy takim kącie widzenia i tak ta lampa błyskowa niewiele by nam pomogła.
Zestaw soczewek 3 w 1 Ōlloclip do naszych iPhone'ów. Bardzo fajne urządzenie, bardzo fajne rozszerzenie możliwości aparatów w naszych iPhone'ach. Polecam.